Dziś chcielibyśmy się skupić na dwóch częściach konferencji. Pierwszej dotyczącej nowego zawodnika, drugiej również związanej z kwestiami kadrowymi. Witam jeszcze raz serdecznie. Przedstawiam naszych gości, przedstawiam prezesa Śląsk Wrocław Basketball Michała Lizaka, przedstawiam trenera Śląska Wrocław Milivoje Lazicia, przedstawiam także nowego zawodnika, skrzy- byłego skrzydłowego Los Angeles Lakers, a także zawodnika Louisville, University of Louisville, czyli świetnej, renomowanej uczelni N C A A, Derricka Caractera, który dołączył do Śląska. O nim jeszcze będzie na pewno szansa coś powiedzieć. Na wstępie proszę o zabranie głosu prezesa Michała Lizaka.
Dzień dobry, witam serdecznie. No zaczniemy od tej drugiej części, mianowicie dzisiaj dopinamy wszystkie szczegóły związane z wypożyczeniem jednego z naszych zawodników, wypożyczeniem Norberta Kulona. Norbert Kulon będzie w przyszłym sezonie, w nowym sezonie zawodnikiem zespołu z Kutna, zespołu z dużymi aspiracjami w pierwszej lidze. Trener Krysiewicz widzi go w bardzo ważnej roli, a my mamy nadzieję, że dla, Robert, dla Norberta będzie to bardzo istotny krok w budowaniu swojej pozycji w koszykówce i w budowaniu swojej pozycji, która pozwoli jemu na grę w Śląsku Wrocław w takiej roli, w jakiej wszyscy chcielibyśmy go widzieć. Norbert ma długi, długi kontrakt ze Śląskiem Wrocław i to jeden z etapów tego kontraktu. Wydaje nam się, że, że, że dużo minut w silnym zespole pierwszoligowym z aspiracjami, z presją, z dużymi oczekiwaniami, z silnymi rywalami, bo ta pierwsza liga, o czym mieliśmy okazję się przekonać w poprzednim sezonie, naprawdę stawia wysoko poprzeczkę zawodnikom. To jest coś, czego, czego Norbert w tej chwili naprawdę potrzebuje. Dla niego gra w drugiej lidze w zespole rezerw byłaby krokiem do tyłu. Gra w ważnej roli w pierwszej lidze na pewno może być krokiem do przodu i w budowaniu swojej pozycji także dla, dla, dla dobrej przyszłości w Śląsku Wrocław. Te wszystkie formalności związane z przejściem Norberta to świeża sprawa, będą załatwione dzisiaj i jutro i, i wszystko na to wskazuje, że od jutra Norbert zacznie treningi z zespołem z Kutna, z zespołem trenera Krysiewicza. Wkrótce mam nadzieję, że, że będziemy mogli zobaczyć go rzeczywiście w ważnej roli i że to się okaże istotny ruch w jego karierze. Wielu zawodników, robiąc potencjalnie teoretycznie krok do tyłu, do niższej ligi, bardzo dużo dzięki temu zyskiwało i myślę, że w tym przypadku będzie podobnie. Co do drugiej części, to bardzo miło nam powiedzieć, że udało nam się pozyskać ważnego, liczymy na to, zawodnika na kolejny sezon do drużyny wrocławskiej. Rozmawialiśmy o tym z Państwem, mówił o tym trener. W ostatnich tygodniach, w ostatnich dniach skupialiśmy się na poszukiwaniu graczy przede wszystkim na pozycję trzy i pozycję pięć i liczymy, że zawodnik no, z dużym doświadczeniem w koszykówce amerykańskiej, akademickiej, jakim jest niewątpliwie Derrick, z dużymi możliwościami no, będzie ważnym elementem zespołu Śląska Wrocław.
Oddajemy głos trenerowi Laziciowi, który powie nam kilka słów o Derricku.
First of all, cześć. And uh, cześć.
Przede wszystkim cześć.
<laughs>
Trener już umie trochę polskiego.
Yeah. Uh, Derrick is very interesting uh, player for us uh, because he finished uh, really good uh, college. He has experienced, uh, he played for L A and uh, D League, and uh, he played last season in Israel. He, he, he had a good season, and uh, I hope that they will uh, help us in, in next season.
Przyjście Derricka do naszego klubu to bardzo interesujący ruch, przede wszystkim dlatego, że Derrick jest bardzo doświadczonym zawodnikiem, zarówno jeśli chodzi o grę na amerykańskich parkietach uniwersyteckich. Skończył świetną szkołę, jak i na przykład w Los Angeles Lakers. Zeszły sezon miał bardzo dobry w Izraelu, także myślimy, że będzie ważną postacią i pomoże nam w tym sezonie.
And he is a player, really talented player, basketball player.
To bardzo, to bardzo utalentowany gracz i tutaj myślę trenerowi Laziciowi chodzi o to, co potrafi zrobić i w jaki sposób potrafi zrobić w ataku. Derrick, think you wanna say?
Yes. Oh no, I'm I'm just um, I'm very grateful to be here for this opportunity to play, and um, as as you may have read, it's it's been difficult for me to kind of uh, get get my career on on the right path, but um, they've created this opportunity here for me, coach and president here, to uh, come out here and display my talent and work hard. And uh, you know, I'm just hoping that everybody has my back here, as well as my teammates and uh, the staff, and, and I'll be here to, you know, do the same.
Jestem bardzo wdzięczny prezesowi, trenerowi, ludziom z klubu za okazaną mi szansę, bo jak pewnie już wiecie, yy, moja dotychczasowa kariera nie przebiegała tak, jakbym sobie to wymarzył. Mam nadzieję, że tutaj uda mi się powrócić na tę, yy, na tę dobrą, na tę najbardziej optymalną drogę rozwoju koszykarskiego. Mam nadzieję, że wszyscy ludzie w klubie, zarówno trenerzy, jak i zawodnicy, yy, będą stali za moimi plecami i będą mi yy, w tym pomagać.
It's more guard orientated, you know. Uh, European play is is uh, uh, people people are excited about, about the guards more so than, than what the big men can do. So uh, sometimes overseas, you're not playing with, with people who can create opportunities for a big man. So you have to uh, kind of go and create those opportunities for yourself overseas.
Największa różnica jest taka, że gra europejska jest skupiona wokół małych zawodników. Tutaj ludzie nie podniecają się zagraniami wysokich graczy, tylko tym, co zrobią mali i dla zawodników przyjeżdżających tutaj z Ligi Europejskiej, przepraszam, z Ligi Amerykańskiej jest mało szans do tego, aby spotkać świetnych rozgrywających, którzy potrafiliby współpracować z wysokimi tak, aby oni byli najbardziej efektywni.
Dobry uniwersytet, kluby N B A, ale tak jak wspomniałeś, ta kariera nie potoczyła się do tej pory tak, jakbyś sobie tego wymarzył. Pewnie tym największym sportowym marzeniem jest powrót za ocean i gra dla któregoś z klubów właśnie najlepszej zawodowej ligi koszykarskiej świata.
When you played in Louisville, then you get to the Lakers, but as you said before the press conference, uh, this career didn't didn't went so well that you've been expecting. Have you have you think have you ever thought about getting back to the N B A someday? Are you hoping to get to the N B A?
I'm, I'm, I'm just taking one day at a time. I'm, I'm, I'm very excited to be here. I'm very excited to, uh, show the people in, in Poland what, what it is that I can do, and um, I, I know we're expected to win, so uh, we're definitely gonna try to win a lot of games and, uh, just make it a good year. And, uh, hopefully this, this will be a place that they'll, they'll wanna accept me for, for you know years to come.
Staram się skoncentrować na każdym kolejnym meczu. W tej chwili koncentruję się na nadchodzącym sezonie. Mam nadzieję, że będę potrafił kibicom i ludziom z klubu pokazać, na co mnie stać. I mam nadzieję, że ludzie odwzajemnią się tym, że będą się chcieli ze mną związać na dłużej niż tylko na jeden sezon.
Jakie oczekiwania wobec ciebie ma trener, prezes klubu? Mówili o tym, czego przede wszystkim chcą od Derricka Caractera?
What are the expectations from the club's uh, owners, the president, the coaches? Have you have have they told you already what they've been expecting about you, from you?
Just, just to be a leader on and off the court, work hard. Um, obviously, we all wanna win. So, uh, winning games and, um, carrying this tradition of, of this great basketball club to um, represent it well, just represent the, the club well, represent the people well, and, uh, not run into any, any issues.
Mam być liderem, zarówno jeśli chodzi o sprawy boiskowe, jak i sprawy pozaboiskowe. Mamy wygrać, mamy wygrywać dużo meczów, a ja mam do tego doprowadzić. Mam się trzymać z dala od jakichkolwiek kłopotów i godnie reprezentować wielki Śląsk Wrocław, w którym w tej chwili gram. What do,
Czy może do siebie ma pretensje jakieś o coś?
what, what do you think? Why haven't you been able to stay in the N B A for longer than one, only one season? When you try to take a look back, what was the causes?
Um, I, I try not to look back, and you know, I, I did go into my second season ready and prepared to perform. Um, so it, um, they decided to release me after a, a minor knee injury, and, um, it was just, just a little bit of bad luck, and there were some things that I needed to reevaluate for myself off the court as, as a man, uh, in, in this game of life, first and, and foremost.
Yeah.
So, um, I, I was I was able to receive that um, due to, due to my injury, and um, it's made me a better player, better person, and um, I'm just taking day by day and, and, and see where that leads me.
W N B A spędziłem sezon i na to złożyło się kilka czynników. Lakers po zakończonym sezonie wziąłem udział w okresie przygotowawczym, w którym nabawiłem się lekkiego urazu kolana, po którym Lakersi zdecydowali się rozwiązać ze mną kontrakt. Tak się złożyło, że to pozwoliło mi, ta przerwa pozwoliła mi przy okazji dorosnąć jako człowiekowi, rozwinąć się jako człowiekowi i dawać sobie radę w, tutaj cytat, grze, jaką jest życie. I to wyszło mi na dobre, ale nie staram się, nie chcę patrzeć wstecz i, i staram się patrzeć i skupić na tym, co nadchodzi. Nie lubię myśleć o tamtym czasie.
To mimo, że nie chcę myśleć o tym dawnym czasie, to jeden mecz, który zawsze zapamięta z N B A, który będzie swoim dzieciom opowiadał.
Do you have one certain game that you could pick up from those N B A games that you've played? There's this one special game that you're gonna be talking about your grandkids later on. You have this one particular that you remember that's stuck in your mind, something?
Maybe my first game. <laughs>
Pewnie pierwszy mecz.
Okej.
E, Grałeś z Kobe Bryantem, no, jednym z najlepszych zawodników w historii N B A. Jaki to jest gracz, jaki człowiek, jak się z nim współpracuje?
Play with Kobe Bryant, obviously you've, been, you've played with Kobe Bryant, one of the greatest of all time.
Mm-hmm.
Uh, what is he like? What is he like as a man? What is he like as a basketball player? How do you, how does it feel to be Kobe Bryant's teammate?
Um, I mean, I think you could probably research Kobe Bryant on the internet enough to kinda know who he is, uh, and what he's done. But, um, the time I, I spent around him, um, I, I got to observe, you know, what it takes to be a champion and, and the certain things that, um, he does from the locker room, uh, to the court, uh, which, which, which separates him and makes him the player that he is. And those are something that I will, will uh, treasure and, and, and keep very close, um, to my heart on as being a, a professional basketball player and, um, taking these next however many years I'm fortunate enough to play, uh, in, into my career.
Myślę, że możecie wygooglać sobie Kobe Bryanta i doskonale będziecie wiedzieć, jakim typem jest zawodnika, ale największe wrażenie robi na tym, że potrafi przenieść rzeczy z szatni na boisko. To, w jaki sposób lideruje temu zespołowi i, i Derrick stara się, starał się to wszystko zapamiętać, trzymać to gdzieś głęboko w sercu i ma nadzieję, że część z tych rzeczy, które się od Kobiego nauczył, będzie potrafił wykorzystać w przyszłości, w kolejnych latach, które mu pozostały, żeby grać w koszykówkę.
No to może podobne pytanie o Phila Jacksona. Jakie nauki z Phila Jacksona gdzieś wykorzystuje?
Same thing about Phil Jackson. What can you tell him, tell about him?
Um, Just outside the box, you know, the way the way he coaches, the way he teaches, um, is, is uh, there's no rule book to it. So um, <laughs> he's very unique on how he handles each individual player, and um, a lot of coaches don't do that. So uh, I think that that's what separates him and every organization that he's been to to be able to win the way he's won. And um, yeah, it's nothing.
Ma niesamowite indywidualne podejście do zawodników i to, co go odróżnia od pozostałych trenerów, którzy pracują w wielkich klubach, to to, że myśli zupełnie inaczej. Myśli nie tak jak wszyscy, tylko nieco idzie pod prąd i patrzy na wiele spraw z różnych innych perspektyw, z których normalnie trenerzy, na których normalnie trenerzy nawet by się nie skoncentrowali.
Mhm. Czy sam Derrick dostał jakąś książkę od Phila?
Have you ever received any book from Phil Jackson? Because
Oh yes, yes, yes. Um, what is it? Um, the the man, the man downstairs.
you know that
I think it was the name of my book. The man, the, the man in the basement.
and The Man Downstairs, czyli a, Człowiek z piwnicy, taką książkę dostał.
Sorry, the man in the basement.
Można The Man from the Basement, The Man in the Basement, Człowiek w piwnicy.
The man in the basement. The man in the basement.
Pewnie można doszukać się jakiegoś oryginalnego tłumaczenia. Myślę, że to chyba nie byłoby najlepsze, ale taką dostał. Taką dostał.
Czy słyszał może coś o polskich koszykarzach, może Marcinie Gortacie, miał okazję może występować?
Have you ever heard about Polish basketball players, about Marcin Gortat? Have you ever chance, chance to battle with this guy?
No, no, I've never, I've never, um, I've never played against him.
Played against him?
If I have, I, I probably didn't know he was Polish, or I didn't know that.
Nigdy przeciwko niemu nie grałem, nawet jakbym grał, to pewnie nie wiedziałbym, że jest Polakiem.
<laughs>